Witamy w świecie Dacia. Nazywam się Mariusz Rataj, po drugiej stronie obiektywu Maciej Kukiełka. Jesteśmy doradcami handlowymi w firmie Carrara, autoryzowanym salonie sprzedaży samochodów Dacia z Lublina. W dzisiejszym odcinku kilka ciekawostek na temat Dacii Duster 2. Osobom, które zastanawiają się nad zakupem tego modelu, może to ułatwić decyzję. Zapraszam. Dacia Duster jest pierwszym modelem, w którym zastosowano czujnik zmierzchu. Znajduje się on na górnej części deski rozdzielczej. Zasada działania czujnika zmierzchu jest taka, że jeżeli jest ciemno, jeżeli jest zmrok, wjeżdżamy do tunelu lub garażu, światła mijania samoczynnie się włączają. Zyskujemy na tym, że nie musimy pamiętać o włączeniu i wyłączeniu światła. Duster jest również pierwszym modelem, w którym znajdziemy czujnik martwego pola. Na czym to polega? Przy prędkości powyżej 30 km na godzinę, nie więcej niż 140, jeżeli w martwym polu lusterka znajdzie się jakiś obiekt, zapali się tutaj pomarańczowa lampka informująca kierowcę, że coś jest w martwym polu lusterka. Kolejna ciekawostka, czujniki ciśnienia opon. W Dacii Duster ciśnienie z opon sczytywane jest z ABS-u. Co zyskujemy? Nie ma czujnika w wentylku. Oszczędność przy wymianie opon, przy wymianie kół. Dużą zaletą Dacii Duster jest prześwit, czyli przestrzeń między podłożem a najniższym elementem nadwozia. Zyskujemy to, że swobodnie jeździmy po nierównościach, krawężnikach, lekkim terenie. W pakiecie narzędzi nie znajdziemy zaczepu. Dlaczego? Ponieważ w Dacii Duster zaczepy montowane są na stałe. Z przodu po lewej stronie pod tą zaślepką znajdziemy zaczep przedni. Zaczep tylny do ciągnięcia liną znajdziemy z prawej strony na tylnym zderzaku. Spójrzcie na zabezpieczenie podwozia Dustera. Metalowa osłona silnika oraz elementy z tworzywa sztucznego w dalszej części podwozia. Ta przednia metalowa osłona ma około 2 mm grubości i wierzcie mi, doskonale zabezpiecza silnik. W Dusterze na dwa sposoby będziemy otwierali wlew paliwa. Jest to związane z tym, czy jest karta hands-free, czy zwykły, tradycyjny kluczyk. W systemie z kartą hands-free wlew paliwa otwieramy z miejsca kierowcy. Pomaga nam kolega, który jest kierowcą. Otwarcie następuje automatycznie. Otwieramy korek i tankujemy. Drugi sposób otwarcia klapki paliwa związany jest z tradycyjnym kluczykiem. Nie występuje wtedy centralny zamek, samą klapkę otwieramy ręcznie, a już korek posiada zamek Zawieszamy na praktycznym haczyku korek z kluczykiem i tankujemy. Jaki związek ma napęd na obie osie z kołem zapasowym? Otóż ma. Jeżeli napęd jest 4x2, czyli wyłącznie na przednią oś, koło zapasowe znajduje się pod podłogą bagażnika. Posiadamy tutaj egzemplarz z napędem na obie osie, czyli napęd 4x4. Spójrzcie, bagażnik z równą podłogą do krawędzi bagażnika, a koło zapasowe znajduje się pod tą płytą. W zasadzie znajdowałoby się, gdyby ten egzemplarz posiadał koło zapasowe. Napędy różnicują również sposób zawieszenia tylnej osi. Przy napędzie 4x4 znajdziemy zawieszenie wielowahaczowe. Zawieszenie tylne standardowej wersji 4x2 to jest zwykła belka skrętna. Dla użytkowników lubiących rozwiązania multimedialne ważną informacją będzie współpraca MediaNav Evolution Daci z systemem Android Auto. Nie tylko produkty Android współpracują z naszym systemem, ale również produkty Apple'a w funkcji CarPlay. Co ważne, Dacia oferuje tą funkcję absolutnie bezpłatnie. Dla zakupoholików ważną informacją będzie, że w bagażniku są proste zaczepy na siatki. Z lewej oraz z prawej strony bagażnika funkcjonalne zaczepy. Na półce tylnej mamy dodatkowe gniazdo ładowarki do urządzeń przenośnych. Na pewno przyda się w dalekich podróżach. Mam nadzieję, że te informacje ułatwią Wam wybór Dacii Duster. Zapraszam do naszego salonu. Szukajcie nas w internecie pod hasłem Carrara Dacia Lublin. Szukajcie nas na stronie internetowej, szukajcie nas na YouTubie, szukajcie nas na Facebooku. Życzę zdrowia.